Z prasy, także spokojnie.
Ale przecież, ale nawet nie musimy być z prasy. Pan jest urzędnikiem państwowym, tak czy nie? Czy nie mamy racji? Czy pan prywatnie po prostu przyjmuje tutaj?
Nie, to ja przyjmuję.
No właśnie, umocował pana tutaj minister sprawiedliwości, prawda?
Ale Państwo na przykład, jak chcecie się, że tak powiem, troszeczkę tak jakby politykowo przerzucać, to Państwo żeście się ze mną nie umówili.
No ale nie musimy się umawiać, pan musi nas przyjąć i tyle.
Jesteśmy. Muszę, ale mogę Państwu wyznaczyć termin na przykład na za dwa tygodnie.
Ale myślę, że to nie ma sensu, możemy sobie teraz spokojnie.
Ale myślę, że nie ma sensu sobie robić pogróżek.
Jasne.
Oto.
Jasne.
To nie o to chodzi, że
Żeby przykrzykiwać się, bo...
Chciałem
To, co wyborę z panem porozmawiać, dobra?
sobie Państwu poświęcić właśnie to.
Przymknąć drzwi tutaj, czy zostawić otwarte?
Przymknąć drzwi. Jeszcze mamy jeszcze jedną historię. Proszę sobie usiąść.
No spokojnie. Ja sobie tutaj usiądę, żeby pas...
Państwu podaję jeszcze to. Dobrze, zdążyłem całe.
Jezus.
To jest ta opinia, o której mówiłem.
O!
Dobrze, proszę powiedzieć, co też panu sprowadza.
Chcielibyśmy się, panie kierowniku, dowiedzieć na zasadzie, bo dokonujecie tutaj badań, widziałem, tam są dzieci, rodzice w pomieszczeniu. Nie muszę wskazywać, w którym jest rodzina w dniu dzisiejszym zaproszona na zlecenie sądu. Chcielibyśmy się dowiedzieć, na jakiej zasadzie pan przeprowadza tutaj badania, jakie rozporządzenie na pana nałożyło to, żeby wykonać badania dzieci i rodziców. To jedno. By pan to rozporządzenie określił, które to na panu nałożyło te uprawnienia do dokonania wydania tej opinii. Później mamy kolejne pytanie. Ilu psychologów na stanowiskach psychologa tutaj w R O D K pan zatrudnia? To jest drugie pytanie.
No.
I trzecie pytanie. Co pan sądzi na temat przeprowadzania badań przez pańskich pracowników i ile wydaliście w tym roku opinii do dnia dzisiejszego na zlecenie sądu?
Wszystkiego nie mogę powiedzieć, ale tak.
Mniej więcej, ja rozumiem.
E, o ośrodku decyduje rozporządzenie, które gdzieś to jest, jest rozporządzenie, które mówi o zadaniach i zakresie obowiązków.
Mhm. No jeszcze jedno bym prosił o przedstawienie nam yy, wyrażenia zgody bądź nie, czyli druku waszego wewnętrznego, który przedstawiacie rodzicom.
A tego to ja mówię, pewnych rzeczy nie mogę Państwu udzielić, bo one są jakby objęte jakby pewnymi informacjami do nas.
Nie, dokumenty urzędowe, przepraszam, dokumenty urzędowe, jakie tutaj się znajdują w urzędzie, bo jest to urząd publiczny.
Natomiast <clears throat> jak
Są ogólnie z ustawą o dostępie informacji publicznej dokumentami jawnymi, panie kierowniku. Także no, proszę tu nie używać takich argumentacji, że coś, coś wam zabrania y, okazać y, kopii czystego wzoru dokumentu. Ja nie żądam od pana okazania y, podpisanego y, i na kim dokonaliście badań, tylko po prostu czysty formularz.
Mówiłem, że miałem dużo czasu, trzeba się umówić jakby, żeby poradzić.
Nie, to jest króciutkie. No to cztery pytania, jak pan zauważył.
To jest króciutko, powiem panu. Takie krótkie pytania są.
Pierwsze, najważniejsze, pierwsze najważniejsze, jest rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z trzeciego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku w sprawie organizacji zakresu działania rodzinnych ośrodków diagnostyczno-konsultacyjnych.
Tak. Tak. Tak.
To rozporządzenie reguluje, czym się ośrodek zajmuje.
A czy mogę przerwać, bo podał mi pan y, z którego dnia, roku rozporządzenie ministra sprawiedliwości. Czy pan ma wiedzę na temat nielegalnego źródła tego pochodzenia rozporządzenia, które jest zaskarżone i nie macie prawa, bo jest konstytucyjnie zaskarżone? Czy pan ma taką wiedzę, czy nie? Bo może druk trzydzieści pięćdziesiąt osiem sejmowy by pan otworzył stanowisko prokuratury, ministra sprawiedliwości i innych organów, by się pan zapoznał. I mimo to w dniu dzisiejszym przeprowadzacie badania, że jest niezgodne z prawem, nie macie umocowania co do miejscowości przy sądzie okręgowym. A przed chwileczką pan powiedział, że działacie z ramienia sądu okręgowego.
Mhm.
Niezgodnie z prawem. Czy pan podważa stanowisko prokuratury generalnej? Czy pan podważa stanowisko ministerstwa? Czy pan podważa inne stanowiska? Czy pan działa zgodnie z prawem w tym przypadku?
Proszę pana.
Ale to tylko krótka odpowiedź. Czy pan działa zgodnie z prawem, czy nie?
Proszę pana, jak chcemy, że tak powiem sobie tak rzeczowo porozmawiać, to proszę mi pozwolić udzielić odpowiedzi na pana pierwsze pytanie, dobrze?
Okej. Mhm.
I trzymajmy, i trzymajmy się konwencji.
Ale to już panu podważyłem, że to jest nielegalne źródło.
To jest pana zdanie, do którego ma pan prawa.
To nie jest moje zdanie.
To jest zdanie Prokuratury Generalnej. Prokuratura Generalna, Biuro Spraw Konstytucyjnych
To jest zdanie Prokuratury Generalnej, które jest
Nie tylko Ministerstwa Sprawiedliwości
orzekło...
wyrażone przez pana w tej chwili.
i Trybunału Konstytucyjnego.
Nie, nie w tej chwili.
To nie jest przeze mnie. Trybunał Konstytucyjny sześć miesięcy temu wypowiedział się w wyroku, że nie macie prawa dokonywania badań zgodnie z rozporządzeniem, które pan sam zacytował. Czy podać panu numer wyroku Trybunału Konstytucyjnego, czy mam zgłosić zawiadomienie, że przeprowadzacie nielegalnie w dniu dzisiejszym badania?
To tylko tyle.
Proszę pana, znowu trzymajmy się konwencji. Co pan...
Czy wyrok Trybunału pan podważa? Czy ma pan taką możliwość? Żadnej konwencji. Nie mówimy tutaj o konwencji, bo niech pan nie wprowadza jako urzędnik państwowy w błąd, bo jest to przestępstwo. Wprowadzanie w błąd instytucji samorządowych jest zgodnie z kodeksem karnym przestępstwem. Jeżeli pan będzie używał tej argumentacji, będę zmuszony na pana złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa wprowadzania organów samorządowych w błąd.
Albo się trzymamy konwencji i odpowiadamy i rozmawiamy
Na temat konwencji pan chce ze mną rozmawiać? Jest pan pewien?
na temat tych pytań, które pan zadał. Jest pan wolnym człowiekiem, może pan zrobić w naszym kraju wszystko, co pan chce, więc proszę zrobić to, co do pana należy.
Dobrze. Zgadza się. Jasne.
Wracamy do pytania. Proszę zadać pytanie.
Ja panu zadałem, czy pan działa legalnie, czy nielegalnie?
Działam na mocy tego rozporządzenia, które
Rozporządzenia, czyli nielegalnie. Bo wie pan doskonale, że przedstawiłem panu wyrok Trybunału Konstytucyjnego, że działa pan nielegalnie, nie ma pan prawa umocowania przy sądzie okręgowym.
ja wiem. Proszę pana, pozostaję przy swoim zdaniu.
Tutaj ustawa, druk sejmowy trzydzieści pięćdziesiąt osiem, niech pan się z nim zapozna i gwarantuję panu, że zmieni pan swoje stanowisko i okej.
Jeszcze jedno pytanie ode mnie.
I będzie po temacie.
Czy był pan na stronie forum matek kropka p l? Czy widział pan orzeczenie Biuro Spraw Konstytucyjnych Prokuratury Generalnej o tym, że ośrodki R O D K działają nielegalnie? Czy pan ma taką świadomość?
Czy ja byłem na takiej stronie?
Tak. I czy widział pan to orzeczenie Biura Spraw Konstytucyjnych? W związku z tym informuję pana dzisiaj, że jest takie orzeczenie Biura Spraw Konstytucyjnych Prokuratury Generalnej i w związku z tym, jeżeli pan, informuję pana, że jeżeli pan będzie dalej prowadził swoją działalność i będzie pan to robił świadomie, to będzie pan popełniał przestępstwo.
To, to panu gwarantujemy.
Parę artykułów panu wy...
Dziękuję za przekazanie wiedzy.
Nie, przyszliśmy tu właśnie, żeby pana poinformować.
Ale w sposób pokojowy, jak pan zauważył.
Zapytać, czy ma pan świadomość i po prostu,
A teraz to
Nie mam takiej,
żeby pan się zorientował.
wróćmy do tego kolejnego pytania.
nie mam takiej wiedzy, bo wiedzę, którą jakby uzyskuję w tym zakresie, to uzyskuję od swoich zwierzchników, czyli w tym
Czyli?
Mhm.
wypadku od Ministerstwa Sprawiedliwości, albo drogą służbową od Sądu Okręgowego, do którego ośrodek we Wrocławiu przynależy.
Rozumiem. Czyli Ministerstwo Sprawiedliwości jeszcze nie przekazało takiej informacji, że Biuro Spraw Konstytucyjnych jakby określiło, że ośrodki R O D K nie mają umocowania prawnego,
Tak, jakby nie ma...
A czy Ministerstwo Sprawiedliwości panu określiło, że Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok w tym
dlatego że Minister Sprawiedliwości nie miał uprawnień do...
Proszę pana, znowu się trzymajmy konwencji.
temacie?
Ja nie będę się z panem, że tak powiem, tutaj wypowiadał.
Najważniejszym organem w tym kraju jest Trybunał Konstytucyjny.
Proszę powiedzieć, posłuchać. Korespondencja, która przychodzi do mnie z Ministerstwa Sprawiedliwości, czy przyjdzie, jest korespondencją między dwoma urzędami.
Do pana jeszcze nie dotarła, tak? Przez sześć miesięcy? Gwarantuję panu, że ma pan internet. Niech się pan zapozna z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego.
Proszę pozwolić mi, że to, kiedy i w jakim trybie ja się z czym zapoznam, to ja sobie pozostawię do własnej dyspozycji.
Okej. Dobrze, wracamy do drugiego pytania.
Poproszę jeszcze raz to drugie.
Ilu zatrudnia pan psychologów na etacie psychologa?
W tym zakresie muszę Państwa odesłać znowu do rzecznika Sądu Okręgowego, żeby Państwu w tej materii udzielił odpowiedzi.
Ale nie zatrudnia pan, pan nie może powiedzieć, że zatrudnia pan psychologów, czy
Ale to pan zatrudnia.
Zatrudniam psychologów i pedagogów.
nie? Rozumiem. A...
Czyli zatrudnia pan psychologów, a ma pan y, świadomość ustawy z dwa tysiące pierwszego roku o zawodzie psychologa i samorządzie zawodowym psychologów?
I pedagogów.
Czy zgodnie z tym procedujecie, z ustawą, czy nie?
Proszę pana, znowu jest tak.
Bo pan na pana nakłada jako urzędnika obowiązek, zgodnie z artykułem trzysta cztery punkt drugi Kodeksu Postępowania Karnego, złożenie zawiadomienia o popełnionym czynie zabronionym. Tu mówimy o tym, co mówi ustawa, artykuł sześćdziesiąt jeden Kodeksu Wykroczeń. Na panu ciąży w razie niezłożenia zawiadomienia na osobę, która dzisiaj dokonuje badań, a jest to pani psycholog, bo miała taką tutaj wizytówkę, to pan popełni przestępstwo niedopełnienia obowiązku złożenia zawiadomienia o popełnieniu wykroczenia ściganego z urzędu. Panie kierowniku, ja pana uprzedzam, że jeżeli pan tego nie zrobi, ja złożę na pana z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, że pan nie dopełnił tego obowiązku złożenia zawiadomienia.
Proszę pana, dziękuję. Dziękuję. Tyle mogę na ten temat powiedzieć. Resztę będzie, że tak powiem, rzecznik Sądu Okręgowego się w tej materii wypowiada, ewentualnie radca prawny Sądu Okręgowego.
Okej, to do tego trzeciego pytania powróćmy, którego jeszcze nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Czy jest pan w stanie okazać dokument, który pan daje rodzicom do podpisania, czy wyrażają zgodę? Czysty druk tego dokumentu, którym się posługujecie.
Taki druk istnieje, ale Państwu go nie okażę.
Zgodnie z ustawą o informacji publicznej składam do pana wniosek, aby pan w dniu dzisiejszym okazał mi czysty formularz oświadczenia. Zgodnie z ustawą o informacji publicznej mam takie prawo. W dniu dzisiejszym składam do pana ustnie taki wniosek.
Dziękuję. Przyjęty. Odpowiedzi udzielę w stosownym terminie po zasięgnięciu opinii swojego radcy prawnego.
To proszę zapisać moje imię i nazwisko i adres.
Proszę go samemu napisać.
Panie kierowniku, zmusza mnie pan do tego, że uniemożliwia mi pan, to pan napisze ten wniosek, bo ja w formie ustnej przekazuję panu wniosek i radzę sobie go zapisać.
Nie no, pan mnie do czegoś zmusi. To wrócę do naszej konwencji. Państwo żeście się ze mną na spokojnie umawiali, żeby porozmawiać o funkcjonowaniu ośrodku.
Narusza pan ustawę w tej chwili, bo nie chce pan mi okazać dokumentu, który prawnie przysługuje mi wgląd do tego dokumentu, czystego druku.
To ja poproszę, ja poproszę w takim razie o to, żebyśmy wrócili do, że tak powiem, punktu wyjścia, żeby Państwo złożyli na piśmie Informacje, w jakim zakresie chcecie uzyskać informacje o terminie naszego spotkania i tak dalej.
O przestępstwie, ja rozumiem. Mhm.
Rozumiem, ale my bez terminu przyszliśmy pana poinformować, żeby pan popełniał, żeby jakby zapobiec temu popełniania przestępstwa przez pana,
Natomiast, natomiast jeżeli Państwo bez terminu przychodzicie, że tak powiem, to ja traktuję jako...
Wykroczeń, przestępstw.
wykroczeń, przestępstw i tak dalej, dlatego że po pierwsze ośrodki R O D K zgodnie, tak jak już powiedziałem, z wytycznymi w sensie Biuro Spraw Konstytucyjnych Prokuratury Generalnej orzekły, że nie może, ośrodki R O D K nie są powołane do badania nieletnich, znaczy w sensie małoletnich i rodziców, a tak samo psycholodzy w Polsce, w związku z tym, że nie zostały powołane izby psychologów, nie mają prawa pracy. W związku z tym pan nie może zatrudniać psychologów. Zatrudniając tych psychologów, nie tylko naraża pan siebie na odpowiedzialność karną, ale także naraża pan tego psychologa, który być może nieświadomie popełnia też wykroczenie z tego tytułu, że nie ma prawa do pracy po prostu w Polsce, bo izby psychologów nie zostały po prostu powołane. I o pana dzisiaj, w dniu dzisiejszym informuję o tym.
Na pewno we Wrocławiu takich nie ma. Izb psychologicznych.
Nie ma izb psychologii.
Ja jestem architektem, jestem zapisany do Izby Architektów i tylko i wyłącznie dzięki temu mogę wykonywać swój zawód.
Regionalnych izb psychologicznych.
Gdybym nie był zapisany do Izby Architektów, po prostu popełniłbym wykroczenie. I dlatego informujemy pana dzisiaj, że pan, jak i pracownicy, w sensie psycholodzy, popełnią takie wykroczenie.
Pedagog może dokonywać badań, jak najbardziej słusznie.
Tak, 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 ale psycholodzy nie mogą, nie ma takich izb.
A moglibyśmy prosić pań, pańskie nazwisko?
Oczywiście, nazywam się Stanisław Matulewicz.
Jest pan kierownikiem R O D K numer jeden we Wrocławiu.
We Wrocławiu.
Okej, panie kierowniku, to wszystko myślę, że...
Tak, nie zajmujemy więcej czasu.
Dziękuję.
Czyli jak pan zamierza mi odpowiedzieć na wniosek zgodnie z ustawą o informacji publicznej?
Dziękujemy bardzo.
Proszę go złożyć oficjalnie, pisemnie.
Ja go złożyłem w formie ustnej.
Ja w takiej formie pana.
Mamy na to nagranie, dowód, że złożyłem w formie ustnej. Nie prosi pan mnie o przedstawienie swoich danych, na które będzie pan zmuszony mi wysłać odpowiedź na wniosek. Nazywam się Krzysztof Bednarski, mieszkam w Sosnowcu na ulicy, na ulicy Bolesława Chrobrego cztery przez dziesięć. Tam proszę skierować odpowiedź na wniosek. W przeciwnym bądź razie złożę z artykułu trzydzieści siedem K P A skargę na pana do sądu administracyjnego, że pan nie odpowiedział na mój wniosek. Czekam w terminie siedmiu dni, panie kierowniku, na odpowiedź na wniosek.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
No niestety, ale tak.